Pomagam przy organizacji Stowarzyszenia dla Miasta, reprezentowane przez prezesa tego stowarzyszenia, pana Tomasza. Przy moim skromnym udziale i całkowicie włożonej ciężkiej pracy mojej małżonki, która wpuszcza pojazdy, dajemy jakoś radę to ogarniać. Zaraz tu będzie jeszcze dyrektor całego zamieszania, dyrektor rajdu, pan Sławek. Z nazwisk te osoby będę wymieniał przy oficjalnych już prezentacjach. Na razie chciałem tylko zasygnalizować, że współdziałamy z bardzo ważnymi instytucjami tego regionu, w związku z tym nie jest to taka pojazdówka zwykła, tylko prawdziwy, dobrze zorganizowany, merytoryczny od podstaw z muzeum zlot pojazdów zabytkowych. Drodzy Państwo, jeszcze parę minutek, jeszcze parę samochodów dojeżdża. Już kończymy ustawianie. Już będzie można za chwileczkę swobodnie się poruszać. Państwo z tym wózeczkiem, z tymi malutkimi dziećmi. Halo, pani w żółtym i pani, o państwo, tak. Ja prosiłem, nie chodźcie tu na razie, bo auta jeżdżą. Miejcie na uwadze już nie swoje życie, tylko życie waszych dzieci, wnuków czy tam czego jeszcze. Dajcie im się ustawić bezpiecznie i naprawdę będziemy tu 2 godziny, nie przegapicie niczego. Jeszcze jest parę samochodów. Ta pogoda, miasto całe piękne, czy to nie jest fajne? Naprawdę warto dla takich miejsc poświęcać 9 miesięcy swojego życia, bo tyle mniej więcej trwa przygotowanie takiego zlotu. O proszę, taki malutki żarz się zmieścił pod samochód. No i idź tam będzie rowerem. Proszę Państwa, przepływ motoryzacyjny wieków. Dlaczego wieków? Bo wszystkie te auta wyprodukowane zostały w poprzednim minionym wieku, czyli w wieku XX. A dokładniej rzecz biorąc, pojazd zabytkowy to auto, które ma minimum 25 lat według polskich przepisów, czyli jest to pojazd wyprodukowany maksymalnie na dzień dzisiejszy oczywiście, patrząc, wyprodukowany maksymalnie w 1989 roku. Takie pojazdy już, no niestety takie czasy już można powoli uważać za zabytkowe. Moi drodzy, czasy się tak zmieniają i tak szybko idą do przodu, że już niedługo auta, którymi jeździcie na co dzień, mogą się stać zabytkami. W związku z tym, jeżeli macie jakieś fajne auto, dbajcie o nie. Nie zajeżdżajcie go na śmierć, bo rower między autami to jest tragedia, zarówno na drodze, o czym też mogę powiedzieć później, jak będziemy o bezpieczeństwie rozmawiać. Zarówno 6, tak zwana S-klasy, zaraz za nim marzenie PRL-owski w wersji kampingowej T2, znany skądinąd. Są produkty radzieckiej motoryzacji Wołga Gaz 21 i Wołga Gaz 24, Toyoty, Mitsubishi, Macie okazję obejrzeć dużo amerykańskich, hamować przedni. Zastanówcie się nad jednym. Taki pojazd ma kolosalnie większą drogę hamowania i skuteczność hamowania niż wszystkie pojazdy nowoczesne. Nie jest w stanie. Te hamulce są, one to auto zatrzymają, ale to musi potrwać. Tam nie ma wspomagań, tam nie ma żadnych rzeczy, które by go nagle zatrzymały. Czy coś na czym sytuacja na drodze tylko będzie wnikała, to wtedy system on skraca czy wydłuża drogę hamowania? Masz rację, Paweł dla nas, ale to na razie nie będziemy pytać. Słuchaj, powiedz mi, co to jest? Co to jest? Nagrodę nie będziesz, drugi raz nie dostaniesz. Jasnych świateł LEDowych, ksenonowych i takich innych jest normalnie mnóstwo i one świecą fantastycznie. Natomiast te nasze auta mają te światła troszkę słabsze. To jest następny aspekt sprawy. Systemy chłodzenia silnika nie były tak wydajne jak w tej chwili. Nie było takich chłodnic, nie było takiego na tym rynku. Nie chodźcie tu, ja widzicie, łażę. Ma ktoś ochotę jeszcze? Proszę bardzo. Goście to wręcza swoją nagrodę dla najładniejszego. Bardzo bym chciał takich młodych rowerzystów spotkać. Rzeczki poodebrali ode mnie, i bo tam jest kilka fajnych, ciekawych informacji, jak te dzieciaki nauczyć i przyzwyczaić do... Nie braknie, nie wydzierajcie sobie z rąk. Nie braknie, ja tego mam tyle, że po prostu zawsze z tej sceny i zawsze będę powtarzał. A wracając już do... Proszę bardzo. Widocznym, trzeba być widocznym na drodze. Żadna jakaś ściema. To jest człowiek, z którym naprawdę warto robić takie imprezy, bo ja, jak wiecie, znacie mnie już na tyle, jestem z Krakowa i w zasadzie... Dzieciaczki rany boskie, co tu się wyprawia? Chrystusie japoński. Kochani, mam prośbę. Jakbyście tak to wszystko załatwiało od tamtej strony, co? Z tymi balonami. Skuterze? Jakim? Na rowerze jeździsz. Haha, co widzicie, co? Uciekaj mi stąd. Co my tu mamy?